Miejcie oczy otwarte!
Dlaczego sprayujesz moją lazurową smoczycę Mitzi?
<laughs> Wow, nie daru Marii w końcu?
Hej, nie, bo jest środa.
Aha, nie jest wtorek, jak coś.
Już prawie jest środa.
No dobrze. Weź mnie wzmocnij, to kulę im rzucę, to ta kula trochę więcej zada, poczekaj. Muszę ich zobaczyć, bo nie wiem, z której strony wyjdą. Nie ma ich? O, tu jest, dobra. O, dobra, zajebiście. Mamy tanka prawie zabitego. A nie, dobra, dobra, dobra. Zabiłem tą. Jak ona ma Mercy?
Mnie za to zabiła Sombra.
O nie. To wiesz co, jak mają Sombrę, to może ja jak padnę, to zmienię na Lifeweavera.
Pora na... Chodźcie do mnie po leczenie.
Bo wiesz, nie ma sensu, tak to będę mógł trochę bezpieczniej cię tam...
Mhm.
Yy, bo wiesz, Lifeweaverem łatwo mogę cię przyciągnąć, nie?
Mhm.
A mimo wszystko, no Mercy jest istotna dosyć, żeby ją przy życiu przytrzymać. Chyba że zmieni ta Sombra.
Leczenie trwa. To ci pomogę. Jestem przy tobie.
Słyszę tą pizdę gdzieś łazi.
Leczę, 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 leczę. Nie było jej za tobą, ale uważaj, żebyś, wiesz, gdzie ona... Leczę May, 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 o, padła May. Uważaj, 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 jest za tobą.
No właśnie, znowu Sombra. Hakowała mnie, jak akurat podleciałem do góry, żeby odlecieć.
Zabiłem ją.
Technologia medyczna jest naprawdę niezwykła.
Czego? A dobra.
Chodźcie do mnie po leczenie.
Mm, muszę wziąć to.
Dobra, pcham tego robota. E, tutaj jest ta, uważaj, uważaj, będzie na twoich plecach Sombra, jestem z tobą jak coś.
Brawo. Oni jej nie zabili? Mi się wydawało, że ona była zabita.
Powiedz, jak będziesz... Nie, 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 ona jest tutaj. Ona jest tutaj. Jak coś, to ja jestem z tobą, żeby w razie co kulę ci rzucić, ale wiesz...
Tutaj jest.
Ona jest tu, tak, rzucam mu kulę tej. O, Aszkę zabiłam. No, uważaj, bo będziemy teraz narażeni, wiesz, na nią.
Podtrzymuję zaklęcie leczące.
Tam se robota. Każdy ma mnie wywalone. Leci za mną.
No wiesz co, ja jestem z tobą, tylko byłem tam ich podleczyć.
Uciekam.
Weź mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, ja jestem tu.
Przepraszam, May. Leczę tego tanka. Jest sombrero. Oj, padnę, padnę. No, ale tu teraz nie sombrero.
I po światłach.
No, padłem.
Padło.
Nigdy nie polegniesz.
Dobra, Life Weaver.
Moje umiejętności są nadal potrzebne.
Zabili całą.
Nie dajmy im przesunąć barykady! Wzmacniam cię! Stać! Nie ruszać się! Bohaterowie żyją wiecznie.
No, zhakowali mi od tyłu i zabili.
No.
No, nawet dwie chodzą. Drugi raz mnie tak zaszły.
Chodźcie do mnie po leczenie. Chodźcie tu, uleczę was.
No kurwa ziomek, ale...
Jestem przy tobie. Czujesz się silniej? Niedobrze.
Gdzie jesteś? Chodź, chodź, chodź.
To zajebiście.
Tylko, o kurwa, uważaj, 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 bo tam jest żniwiarz.
O kurwa.
Jestem, na to, jestem z tobą, ale wiesz, tu Sombra jest nadal, nie, więc uważaj.
No. Dobra, dzięki.
Wzmacniam cię!
Ona gdzieś tu jest, ona gdzieś tu jest. O, dobrze ten wieprzu próbował, tak wiesz, w, w powietrze rzucił.
Mhm.
Jak coś, tu jest kwiatek, ja będę na nim próbować. Jestem z tobą jak coś. Chodź.
Zhakowała mnie.
Dobra, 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 żyjesz, żyjesz, żyjesz. Tylko, tylko nie mogę cię leczyć jeszcze. No właśnie, bo w tym momencie Junker Queen dała ulta.
No.
Nie było można ciebie leczyć.
A się odpłaci. Kurde. Robił mi dżin, dżin, dżin.
Kurde, oni mają więcej tego.
Zdrowym.
Kurwa, dlaczego Mei ma tysiąc czterysta damage'u? No ja pierdolę, zobacz na statystyki.
Yeah, I see. Atakowała mnie!
Leczę cię, Dominik, leczę cię, leczę cię. No już nie mogłem. Jebana mi ścianę postawiła na mojego kwiatka nasza Mei. Nie mógł, kwiatek nie mógł iść do góry.
Widziałem.
Nadal jesteś pod wpływem mego zaklęcia. Musimy ich zatrzymać.
Atakowała mnie sombrera.
Mm, she is learning, chill. No to kurwa, dlaczego gramy z kimś takim? Oj.
Chciałem tak, żeby zobaczyli. <laughs>
Lol, ale fajne.
Przegramy ten mecz. Mówię ci. Jeżeli my już od początku się skupiamy na piłkach latających.
Oj tam.
What is that wall?
Kurwa no. Szmaciura.
Zaraz postawimy cię na nogi.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Czy...
Hyper Heart activated. Mei! Mei! Mei!
Odreperowałam się.
Padłoś?
E, tak, tak, ale już lecę.
Dobra, wyleczyłem już tysiąc osiemset bez śmierci, więc jest git.
Mhm.
Tam ktoś jest!
Kurwa, no. Oj.
Kurwa! Przepraszam. Po prostu ja jestem głupi.
Najgorzej. Luzik.
Odleciałem, no jak debil po prostu. Za daleko.
Muszę wrócić na posterunek.
Aj, się zdenerwowałam.
Chodźcie do mnie po leczenie. Widzę wroga! Nic mnie nie zatrzyma. Wiedź, chodźcie tu, uleczę was.
Jezus Maria, zabijcie ją, bo zaraz wybuchnę.
No, dosłownie.
Sombrera padła.
Poczekaj, bo Buba mi próbuje wyrzucić wszystko z biurka. Trzeba na punkt.
Aktywowany.
Why not?
Tralarero, tralara. No przykro mi, takiego mamy tanka w ekipie. Nic nie robi, stoi z tyłu.
Tak to nie jest problem wbrew pozorom.
Największy. W chwili obecnej może.
Ruska sombra jest gorsza.
Hm.
Patrzcie,
Sombrero all good, nie.
mamy ze sobą coś wspólnego.
Da, spasiba.
<laughs> No pewnie nie rozumie po angielsku.
Ale powiedziałem.
Ale powiedziałoś.
Mhm. A dziękuję.
W, nie powiem co se wsać tę ścianę.
Zgadzam się. Misiu, ale jak ty wchodzisz tam, prawie go zabili trzy razy.
Sombrero!
Ej.
Mogę ich ożywić.
Kurwa, ta ściana jebana.
Zabiłem Ramatrę.
Uuu! Padnę. Padnę. Sorry. No ona wskrzesi tego tanka, no.
Nie wskrzeszę cię, za dużo ich tam jest, wiesz?
Luzik, luzik, oj.
No, on mnie zabił. No, Ramatrixon padnie.
Następnym razem muszę uważać. Rzucam na ciebie zaklęcie. Tam jest wróg! Jestem tu, by zapewnić wsparcie.
Oj, akurat cię nie, nie wskrzeszę, Patryk, bo wskrzesiłem ziomeczku. Padnę, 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 padnę.
Hmm.
Padnę, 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 padnę.
No chyba...
Franco, paskudne!
Chy, chy.
Patryk, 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 pomocy!
Podleć do mnie. Dawaj.
Żeby mnie właśnie żołnierz gonił.
Zabiłem go.
Zrobiła ścianę, nie mogę cię leczyć. Dobra, mogę.
Ja pierdolę, jak ja nienawidzę tej dziwki Mei.
Patryk, dawaj, dawaj, Patryk, ściana. Nie, ona jest sopelką.
No ja pierdolę, no.
Przejmowanie celu. Cel jest przejmowany, bardzo potępiany. Już nie.
Bohaterowie żyją wiecznie. Jestem zawsze tam, gdzie mnie potrzebują.
Sombrero.
Nawet ty nie zasługujesz na śmierć.
Kurde, zabili mnie.
Zabić wiedźmę.
No kurwa, no.
Zwiększam twoją moc.
Zamroziła mnie.
Ale nie padniesz. Ale i tak przejebiemy mecz. A będę taki...
Czekaj, piszę jej.
Sombra, where is your damage?
Napisałeś? Bo u mnie się nie pokazało jak coś.
Nie, już dobra, nie piszę jej.
Ja jej napisałem sombrero shame.
Chociaż